Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Październik już właściwie jest w połowie, więc czas pomyśleć o takim jednym z najważniejszych świąt w naszym kalendarzu, o 1 listopada, o święcie Wszystkich Świętych. Wielu z Was pytało mnie na Instagramie i również tutaj: Hubert, czy zrobisz w tym roku jakąś przykładową dekorację na cmentarz? No więc odpowiadam, zrobię. I idąc trendem bukietów za 0 zł z tegorocznej edycji projektu Wow Garden, będzie to wiązanka za 0 zł, chociaż mamy floret, ale za 0 zł, czyli taka zerwana z roślin zerwanych prosto z mojego ogrodu. Zaraz idę urwać troszeczkę roślin. Postanowiłem w tym roku, że to będzie taka bardziej elegancka, ciemna kompozycja, ciemna dekoracja na cmentarz. A wy, jeśli chcecie się nauczyć bardziej profesjonalnie, jak tworzyć kompozycje różnorodne, florystyczne, również na cmentarz, to zapraszam Was do mojej szkoły online. Link macie w opisie tego filmu. I dodatkowo do końca tego miesiąca, do końca października 2024 z kodem, który jest podany w opisie, macie 20% zniżki na wszystkie moje kursy online. Mimo tego, że październik, to słońce przygrzewa bardzo mocno, dlatego muszę się spieszyć, ponieważ te ścięte rośliny długo tak nie wytrzymają bez wody. Słuchajcie, narwałem różnorodnych roślin. Powiedziałem, że będzie taka kompozycja bardziej elegancka. No więc mam różę. Zobaczcie, kwitnie mi jeszcze róża Munstead Wood. Fantastyczna, co prawda ma mnóstwo kolcy, ale poradzę sobie z nią. Mam też hortensję bukietową, takie mniejsze, specjalnie gdzieś od dołu wybrałem, żeby nie były takie bardzo duże, bo będą mi się lepiej komponowały.
Mam różnorodne dodatki. Szałwię Amistad, taką ciemną fioletową, która jeszcze kwitnie. Zobaczcie, jaka super. Mam dalie, ale dalie nie takie klasyczne, tylko dalie zupełnie inne. Zobaczcie, jakie piękne. To jest chyba Destiny's Teachers, tak mi się wydaje. Ale fantastycznie kwitnie jeszcze. Ona ma taką ciekawą formę. Myślę, że będzie dobrze wyglądać. No oczywiście mam tutaj zielone, czyli ja w tym przypadku mam akurat jodłę kalifornijską, bo chciałem ją podciąć od dołu. Zobaczcie, ona jest fantastyczna, ten kolor taki lekko chłodny. Myślę, że będzie tutaj super wyglądał. No i mam kilka dodatków. Mam bazylię, która była sadzona jako bazylia, ale śmiem twierdzić, że to nie jest bazylia, tylko to jest jakaś jasnota, jakaś odmiana, ale pięknie kwitnie. Mam też jakieś pędy od mojego ulubionego klematisa, ale to Wam zaraz pokażę, jak już będę robił. No i oczywiście mam namoczoną gąbkę, czyli floret. Do floretu będę wbijał najpierw zielone elementy, tak żeby stworzyć tą przestrzeń, tą formę, którą chcę tutaj uzyskać. Jak wspomniałem, ta jodła kalifornijska naprawdę wygląda fantastycznie, więc bardzo ją lubię używać i ostatnio nawet bardzo szybko rośnie, więc no po prostu lubię również ją przycinać, bo wygląda super. Tworzę sobie taką przestrzeń, pomiędzy którą będę później umieszczał moje rośliny. Dobrze jest sobie takie coś zrobić, bo wtedy łatwiej się pracuje. Czyli tak wyznaczyć sobie kierunki, kształty. Oczywiście o tych wszystkich kierunkach i kształtach możecie się dowiedzieć na moich kursach, które trwają znacznie dłużej niż takie wideo i właśnie tam pokazuję krok po kroku, jak zrobić różnorodne kompozycje. Powiedzmy, że kształt już w miarę mam. Oczywiście mogę później jeszcze uzupełnić. Biorę teraz te większe elementy w postaci takiej hortensji. No i umieszczam ją w tej gąbce. Te duże, największe w środkowej części, mniejsze, wysunięte troszeczkę na boki. Urwałem 4, ale w sumie to nie wiem, czy te 4 mi tu starczą. Może starczą. Jak nie, to dorwę.
Ok, mam wyznaczony taki punkt główny, to teraz czas na dodanie tych bardziej szlachetnych roślin. Tak jak wspomniałem, róża kolce ma straszne, ale jeszcze kwitnie, dlatego no fajnie jest ją użyć. Tym bardziej, że jak to ma być taka propozycja za 0 zł powiedzmy, no to ta róża ogrodowa super się tutaj sprawdzi. Oczywiście można użyć różnorodnych innych roślin. Nie ma to najmniejszego problemu, ale ja po prostu zachciałem tego koloru użyć. Zresztą to jest super róża. Jeśli szukacie róży, która bardzo długo kwitnie i która ma bardzo intensywny kolor, to ten Munstead Wood jest naprawdę wyśmienity. No i ta dalia też bardzo ciekawa. Dalie już właściwie w niektórych miejscach gdzieś zmarzły, więc już nawet mi nie jest szkoda zrywać, bo przyjdzie zaraz mróz i będę musiał wyrzucić. Ale też całkiem dobrze wyglądają. Najpierw, słuchajcie, dołożę sobie to, co narwałem, a później będę patrzył, czy czegoś mi nie brakło. Super wypełniacz. Jeszcze w jakim kolorze? Zobaczcie, można to pięknie pociąć na różne wielkości i właśnie uzupełnić całą tą naszą kompozycję. Ona doda takiego bardzo ciekawego koloru, a przy okazji też pachnie takimi orzechami. Zobaczcie, z jednej gałązki super dużo wypełniacza. Tak łagodzi troszeczkę tą jodłę, która jest dość ostra w wyglądzie. Od razu też będę wkładał tą szałwię, bo widzę, że ona już tutaj mdleje, ale ona znowu doda takiego koloru, takiej głębi ciekawej. Jak dostanie wody, to oczywiście się podniesie, ta szałwia jest niezniszczalna, od razu mówię. Może nie jest to bardzo klasyczna kompozycja, ale można pododawać różnych elementów jeszcze i będzie bardziej klasyczna. Trochę więcej hortensji można, trochę więcej róż. Zaraz zobaczymy, może tu coś jeszcze dodamy. Dobra.
Moi drodzy, podokładałem tych elementów drobnych, ponieważ ja lubię takich drobnych elementów i nawet takie bardzo eleganckie wiązanki robię z drobnymi elementami. No cóż poradzić, tak po prostu lubię. Oczywiście można jeszcze wypełnić inną zielenią. Polecam dodać takiej może klasycznej zielonej jakiejś choinki. Wtedy to będzie super wyglądało. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka kompozycja na cmentarz. Taka w sumie stonowana, ale nawet bardzo kolorowa. No i oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału. No i nie zapomnijcie, że macie jeszcze czas, żeby zgłosić się do konkursu, który organizujemy na Gardenii. Bukiet za 0 zł. Będą tam do wygrania nagrody, a wystarczy zrobić bukiet lub kompozycję z roślin z łąki czy z ogrodu i przywieźć ją na Gardenię. Wybierzemy wtedy taki bukiet za 0 zł, który dostanie tą nagrodę. Do zobaczenia już na Gardenii.